Halo, halo! Posłuchaj podcastu Karoliny Kułakowskiej, który zwyciężył w konkursie portalu Historia Poszukaj. To co, gotowi? Przejdźmy więc do historii. Co łączy Jana Kamyczka, kapitana Sowę i tygodnik Przekrój? Postać Janiny Ipohorskiej. Posłuchaj o redaktorce, scenarzystce i kobiecie, która walczyła ze stereotypowym postrzeganiem kobiet. Kiedy Janina Ipohorska, urodzona piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku we Lwowie, była jeszcze uczennicą Gimnazjum Humanistycznego imienia Królowej Jadwigi, tworzyła satyryczne rymowanki. Ich adresatami były osoby, które dokuczały innym. Zachowanie to trafnie opisuje charakter Janki, widoczny później w jej rysunkach i tekstach. Z wykształcenia była romanistką, a w wieku dwudziestu dwóch lat podjęła drugi kierunek na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Po trzydziestym roku życia ukończyła też trzecie studia – scenografię na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Po drugiej wojnie światowej losy zaprowadziły Ipohorską do Krakowa, gdzie wraz z Marianem Eilem stworzyła czasopismo Przekrój. W Przekroju prowadziła rubrykę Demokratyczny Savoir-Vivre, a także pełniła funkcję zastępczyni redaktora naczelnego. Kiedy zaproponowano jej do wyboru pseudonimy Janka Myczek lub Jan Kamyczek, wybrała ten drugi. Początkowo jej działalność opierała się przede wszystkim na tworzeniu poradnika obyczajowego. Z czasem rubryka pod jej redakcją zamieniła się w skrzynkę na listy, na które prężnie starała się odpowiadać. I choć Kamyczkowi ufały miliony, władze P R L-u nie były zachwycone. Miały własny pomysł na demokratyczny savoir-vivre. Mianowicie rubryka miała kształtować obywateli na świadomych budowniczych Polski Ludowej. Tyle, że obywatele nie byli tym zainteresowani. Niektóre z listów miały wstrząsającą zawartość. W napływającej korespondencji można było się spotkać z życiowymi dylematami, tematami tabu, które nie mogły trafić do druku. Janina chciała zawalczyć o swoich czytelników. Jak się okazało po latach, wielu z nich pomogła. Jako filar czasopisma redagowała teksty, zajmowała się tłumaczeniami, tworzeniem rysunków, organizowała różne akcje, jak na przykład Cmok Nonsens, której celem było zwalczanie całowania kobiet w rękę. W czasach, gdy Przekrój popularyzował kobiety atrakcyjne wizualnie, Ipohorska wykreowała postać superkobiety. Niezależnej, silnej, samowystarczalnej. Jednak jej pomysł nie przeszedł. Podobnie stało się z zamiarem pisania o antykoncepcji. Janina pragnęła uświadamiać kobiety, wzbogacać je o wiedzę, której nie miały skąd czerpać.
Mimo tego, że hamowano jej feministyczne zapędy, Ipohorskiej udało się zapracować na miano prekursorki w innej dziedzinie. Pod pseudonimem Alojzy Kaczanowski była autorką scenariusza Kapitana Sowy na tropie, pierwszego w Polsce serialu kryminalnego. Janina była kobietą, której życiorys charakteryzuje ambicja w połączeniu z pracowitością. Ta jakże pożądana przez wszystkich mieszanka cech pozwoliła stworzyć nie tylko rubrykę w czasopiśmie, ale przedstawiła nam kobietę nowoczesną, która nie boi się wyzwań i kroczy dumnie przez życie, stawiając im czoła. Dlaczego jednak tak bogate doświadczenia ukrywała pod pseudonimem Jan Kamyczek? Należy tu przytoczyć jedną z najsłynniejszych wypowiedzi Janiny. Dopóki żyję, nie sprawiam bliźnim wielu kłopotów. Zacznie się dopiero po śmierci, pisała w felietonie życiorys sławnego męża. Z tymi słowami pozostawiła nas wybitna malarka i dziennikarka. Czy kiedyś dowiemy się, jakie sekrety skrywała za tym zdaniem?
Historia. Poszukaj.